Jak Niemcy przygotowały się do plebiscytu?
Zgodnie z ustaleniami traktatu wersalskiego na Górnym Śląsku miał być przeprowadzony plebiscyt. W plebiscycie tym mógł wziąć udział każdy, kto nie tylko mieszkał na Górnym Śląsku, ale kto tutaj się urodził. Czy to Polak, czy to Niemiec. Łącznie na Górny Śląsk przybyło ponad sto dziewięćdziesiąt tysięcy osób, które było do tego uprawnione, a które mieszkało poza jego obszarem. Ponad sto osiemdziesiąt tysięcy oddało głos za Niemcami. Opowiedziało się za przynależnością do naszego państwa. I najśmieszniejsze jest to, że ten polski geograf Eugeniusz Romer, to on zaproponował taki sposób głosowania, takie zasady. Przybycie osób, które urodziły się na Górnym Śląsku, a które tutaj już nie mieszkały. Plebiscyt zakończył się naszym sukcesem.
Jak działała polska i niemiecka propaganda?
A więc <laughs> mówicie, że plebiscyt miał dać nam możliwość uczciwego wypowiedzenia się o przyszłości tych ziem. <laughs> Przecież jak? Polacy to głównie robotnicy, biedni, ubodzy ludzie. A właścicielami zakładów przemysłowych, kopalń to głównie Niemcy. Oczywiście każdy z nas się bał, że straci pracę, jeżeli przyzna się do swoich propolskich sympatii. Na nasze miejsca pracy tylko czekały zastępy młodych, zwolnionych z niemieckiej armii Niemców. Więc jak można mówić tutaj o swobodzie wypowiedzi? Ponadto rozpętała się bezpardonowa walka propagandowa pomiędzy obiema zwalczającymi się stronami. Wiece, plakaty, gazety. Wszędzie tam padały hasła pełne nienawiści, zmuszające do opowiedzenia się po którejś ze stron. Polityka nie ominęła nawet kościelnych kazań.
Jaka była wówczas sytuacja w Polsce?
Data plebiscytu na Górnym Śląsku była znana od dawna. Był to marzec tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Ważne jest to, co działo się w tym samym czasie tysiąc kilometrów na północny wschód od Górnego Śląska, czyli w łotewskiej Rydze.
Tam przez wiele dni obradowała komisja polska i bolszewicka, która starała się przekuć rozejm w pokój pomiędzy Polakami a bolszewikami. Miało to olbrzymie znaczenie dla wydarzeń, które toczyły się wówczas na Śląsku. Niemcy bowiem w trakcie kampanii propagandowej poprzedzającej plebiscyt straszyli lud górnośląski tym, że nawet jeżeli zagłosują za Polską i Ententa przyzna Polsce Górny Śląsk, to chłopcy, mężczyźni, ojcowie rodzin zostaną natychmiast zabrani do koszar i wysłani na front jakiejś dziwnej, dalekiej wojny pomiędzy Polakami i bolszewikami. Jednak kiedy rozniosła się radosna wieść o zawarciu pokoju w Rydze, lud górnośląski mógł spokojnie odetchnąć. Chłopcy i mężczyźni na pewno pozostaną w domach.
Jakie były wyniki plebiscytu?
Go away, man! Go away! Plebiscyt odbył się w marcu dwudziestego pierwszego roku. Górnoślązacy poszli do urn z prostą decyzją. Polska, Niemcy. Wszyscy czekali na wynik. W Warszawie, w Berlinie, w Paryżu, w Londynie, żeby wreszcie zakończyć naszą obecność tutaj. Jakie te wyniki były? No, przeliczyli się Polacy. Większość mieszkańców Górnego Śląska wybrała Niemcy. Tyle, że, no właśnie, wszystko przebiegało bardzo dziwnie. Duże miasta za Niemcami, mniejsze miejscowości za Polską. W terenach otoczonych przez wyborców, którzy wybrali Polskę, niemieckie miasta. Polskie enklawy na terenach, gdzie dominowali Niemcy. Wszystko strasznie pomieszane. Ciężko powiedzieć, co z tego wyniknie. I tak decyzja, tak traktat wersalski stanowił, należeć będzie do naszej dyplomacji, naszej brytyjskiej, francuskiej, włoskiej. Nasz premier Lloyd George niezbyt chętnie chce oddawać Śląsk Polakom. Nawet powiedział, że lepiej dać małpie zegarek. Czasem gada takie głupoty. Natomiast decyzja i tak należy właśnie do polityków. Podobno nasi i Włosi chcą Polakom dać tylko trzy powiaty. Pszczyński, Rybnicki, Tarnogórski. Tam, gdzie Polacy zdobyli najwięcej głosów. Polacy nie są zadowoleni. Mało przemysłu. Coś się szykuje. Coś niedobrego wisi w powietrzu.
Czy strona polska spodziewała się niekorzystnego rozstrzygnięcia?
Szczęść Boże!
Grüß Gott. Moż to ja?
No.
W centralnym magazynie uzbrojenia na stacji kolejowej w Mysłowicach, tuż przy granicy z obszarem plebiscytowym, czekało na nas kilkadziesiąt tysięcy karabinów, karabinów maszynowych, moździerzy. Cały ten sprzęt był przygotowany, był przygotowany dla nas. Ja, my się tego spodziewali, że wynik nie będzie taki, jak my chcieli. Broń, broń to też nie było wszystko, bo jeszcze z Polski przyjeżdżały całe, całe pociągi Wojska Polskiego, oficjalnie dezerterowali z wojska, natomiast rząd polski przymykał na to oko, bo ci wszyscy chłopcy chcieli nam pomóc. Chcieli nam pomóc i, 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 i my byli przygotowani, bo przecież kilka tysięcy Ślązaków było szkolonych w polskich obozach tam na terenie, na terenie kraju. I, i wszyscy oni czekali no na sygnał, na sygnał, kiedy zaczynamy. No i tak to właśnie wyszło.